Wrzesień, koniec lata, początek jesieni. Negatywne zmiany, drzewa spadają z drzew, liście spadają z drzew. Ludzie popadają w depresję, jest im smutno. Same negatywne zmiany, można by powiedzieć. Ale na Aidenach oczywiście również są pozytywne. Tak, jedną z nich jest wreszcie odejście od tematu piłki nożnej, o której klepałem właściwie w kółko przez 2 miesiące. Ostatni mój film na temat nie piłki nożnej to było podsumowanie top, nie przepraszam, top, tylko Final Six siatkarskiej Ligi Narodów Mężczyzn, gdzie w dość ostry sposób skrytykowałem hejterów Hejnena i kadry siatkarzy. Teraz nie będzie może tak ostro, będzie raczej miło, bo o kopaczach już naprawdę dużo się wypowiadałem. Macie ostatnie filmy o właśnie większości reprezentacji Polski, która przegrała 2 poprzednie mecze, znaczy jeden zremisowała, jeden przegrała. Ale to nie jest ważne. Ważne są również nasze siatkarki, które powoli wyrastają na dumę narodową, którą jeszcze z 2 lata temu wcale nie były. Ale widać, że potrafią wskrzesać siebie naprawdę bardzo dużo. I dzisiaj troszkę o Mistrzostwach Europy Siatkarek sobie powiemy. Powiemy sobie o tym, że pierwszy mecz rozbiliśmy na start Słowenki. Prawie daliśmy się doścignąć w drugim i trzecim secie już pod koniec. Ale nie daliśmy się, wygraliśmy 3-0, to był pokaz siły, to był pokaz, że na tych mistrzostwach naprawdę wszystkie reprezentacje powinny nas szanować. W drugim meczu Portugalia zmiecona z boiska. Nasze siatkarki w szczególności, myślę, że za cały turniej, zresztą nie tylko za poszczególne mecze, chciałbym pochwalić Alagierską i Smarzek. To było niesamowite, co one robiły, a ja jak zwykle mam niepodpięty kabel do ładowarki telefonu, także wiecie. O, teraz jest dobrze. Oczywiście muszę ją sobie tutaj na górę przełożyć. Czekajcie, muszę, bo tutaj mi się kamera chwieje. Cięcie zrobię, bo potem sobie pogadamy o siatkówce trochę, tylko zrobię cięcie. No wreszcie mogę przejść do tematu siatkówki. Alagierska, Smarzek. Wielkie pochwały za cały turniej.
Za mecz z Portugalią również. Portugalki zmiecone z boiska, ale to raczej nie było dla nikogo zaskoczenie. W kolejnym meczu Ukrainki już postawiły nieco opór, zwłaszcza w drugim secie, którego wygrały. Ale w całym meczu to my zdobyliśmy 3 punkty, to my pokonałyśmy Ukrainki 3-1. I po tych trzech meczach można się było po Polkach spodziewać praktycznie wszystkiego w tym turnieju. Później niestety pierwsza porażka, Belgia pokonała nas wynikiem 3-2. Ale ja tam widziałem lwy. Ja tam widziałem lwy. Ja tam widziałem Smarzek Godek, która była w stanie po prostu roznieść parkiet. Ja tam widziałem Alagierską, która do bloku miała skakać jak mało kto. I ta porażka 3-2 aż tak nie bolała. Aż tak nie bolała, jak cieszyło zwycięstwo nad Włochami 3-2 po niesamowitym tiebreaku. Po naprawdę różne sytuacje działy się w tym meczu, ale byłem tego w szczególności dumny, ponieważ się nie dały, dopadły w tiebreaku i wygrały 3-2. I przed fazą pucharową byłem już raczej dość pozytywnie nastawiony. I Polki w pierwszym meczu w 1/8 pokonały Hiszpanki 3-0, również zmiecione z boiska, ale komentatorzy tam klepali, w studiu klepali, że to tam na Hiszpanię, która jest słaba, na Niemcy to będzie za mało, trzeba będzie wykrzesać z ciebie więcej, jak tak zagrają, to przegrają i tak dalej. Ja wiedziałem po prostu, że oni gadają od rzeczy. Skąd ja to wiedziałem? Niemcy zwyciężone 3-2. W kapitalnym stylu. Każdy set to było zwycięstwo zupełnie innej strony. To się zmieniało. Jeden set był dla Polski, drugi dla Niemców, ale na szczęście ten najważniejszy, czyli tiebreak, był dla Polski, był zwyciężony w fantastycznym stylu. Atlas Arena żyła i ja tym ludziom się nie dziwię, ja bym naprawdę dał duże pieniądze, żeby tam być, patrzeć na to cudowne zwycięstwo z Niemcami, które miałem nadzieję, że da nam skrzydła przed fazą, strefą medalową. Dało, można powiedzieć, ale wyniki w strefie medalowej już nie były tak dobre. Pierwsza była porażka z Turczynkami. Wiecie, co mnie ukuło? Porażka w czwartym secie. 13-11 byliśmy do przodu. 13-11. Do przodu. Mogłoby być 2-2, a wiadomo, że w tiebreakach Polki są dobre jak żadna inna reprezentacja w Europie.
Polki były w stanie wygrać ten mecz. Ja to czułem. Ja czułem to, że po doprowadzeniu do stanu 2-1 będziemy naprawdę w stanie urwać ten mecz. Ale to niestety Turczynki nam urwały całego seta, ale również tutaj myślę, że wielkie gratulacje dla tureckich kibiców, którzy naprawdę mnie zaskoczyli. Myślałem, że w Polsce mamy najlepszych wariatów na trybunach. Nadal tak jest, ale w Turcji również wyglądało to bardzo dobrze. Po tej porażce wydaje mi się, że niestety laski się załamały i przegrały w nie najlepszym stylu już z Włoszkami 3-0 na zakończenie całego turnieju, ale i tak wielkie brawo. Każda siatkarka by brała w ciemno wynik czwarte miejsce przed zakończeniem turnieju, także macie machanie ode mnie flagą, macie ode mnie oklaski. A ja jeszcze chciałbym wybrać najsłabszy i najlepszy mecz na tym turnieju. Najsłabszy, no to wydaje mi się, że Polska-Włochy, jeżeli można wybrać jakiś słabszy, no to ten raczej był tym najgorszym. Nie mówię, że był zły. Nie mówię, że był zły, absolutnie. A najlepszy Polska-Niemcy. Polska-Niemcy. Tu nie było 3-0, tutaj nie miało być 3-0, tu miało być zwycięstwo i było w fantastycznym stylu na dodatek. Także to jest moje podsumowanie tych Mistrzostw Europy Siatkarek, a ja zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, takiego czerwonego przycisku jak dół tej flagi tam na dole, wbijania na mój Facebook i Instagram, do których link w opisie, na mój Twitter oraz Snapchat, do których w sumie nie umiem skopiować linku, ale wpiszcie Adam Cyranowicz i zostawcie mi tam follow, a ja chcę dobić do 8 minut filmu, więc będę machał flagą. Powiem, że nasze siatkarki są lepsze od piłkarzy i naprawdę warto na nie patrzeć. Obserwujcie siatkarzy, bo o nich również w przyszłości pojawią się odcinki. A dzisiaj pewnie jeszcze wbiję film o koszykarzach, także do zobaczenia Wam wszystkim. Cześć!